Partnerem programu jest miasto Zielona Góra, stolica polskiego winiarstwa.
Sponsorem programu jest Castorama. Miło Was widzieć na winobraniu.
Sponsorem audycji jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze, operator programu Czyste Powietrze.
Winogranie.
Winobranie, winogranie z, radio, z Radiem Index dziewięćdziesiąt sześć F M i z Radio Index T V. No już e, zmierzamy ku końcowi. E, już tutaj też, nie wiem, czy słyszeliście, ale taki głęboki oddech e, nabrał Bachus, no bo on już też za moment będzie żegnał się ze swoimi winobraniowymi obowiązkami. No i zgadnijcie, no jest z nami w studiu. Bachusie, witamy.
Witam, witam bardzo serdecznie i pozdrawiam.
No to powiedz w takim razie, jak w twoich oczach wyglądało to winobranie dwa tysiące dwudziesty czwarty?
To winobranie wyglądało w moich oczach bardzo dobrze, bardzo dobrze z racji tego, że mnóstwo ludzi, mnóstwo wspaniałych ludzi, uśmiechniętych, mnóstwo ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj, przychodzą, zielonogórzan, gości z regionu, z Polski, z Europy i ze świata, po to, żeby zobaczyć, jak wyglądają obchody tych Dni Zielonej Góry. I bardzo mnie cieszy to, że coraz większą popularność zyskuje to święto. Ludzie przyjeżdżają specjalnie tutaj do Zielonej Góry, nie że są przejazdem, i to chyba nie spotkałem nawet zagranicznych gości, którzy są przejazdem. Często się zdarza, że ludzie spoza Europy gdzieś tam są blisko, gdzieś oko-, w okolicach Berlina słyszą, a dwieście kilometrów mamy do jakiegoś święta, więc sobie przyjedziemy. Nie, przyjeżdżają specjalnie do Zielonej Góry, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Dlatego to winobranie uz-, uważam za bardzo udane. Chociaż pogoda troszeczkę nam płatała figle, na początku upały i było gorąco, potem, potem troszkę chłodniej bez deszczu. Wczoraj masakra, czyli deszcz, zimno, wiatr, ale i tak wspaniały koncert kultu, więc uważam to winobranie za cudowne.
No to wyjaśnimy tę jedną kwestię pogodową. Kto tę pogodę na dzisiaj zamówił? Ty czy dyrektor Lubuskiego Teatru?
Dobra, biorę.
Czy działacie może wspólnie razem?
Oczywiście działamy wspólnie, ale ja zawsze biorę wszystko na siebie, znaczy jeżeli chodzi o te złe rzeczy, nie? To wszystko na Bachusa. Ja to biorę na klatę, okej. E, Ja byłem, ja wierzyłem do końca, że będzie pogoda. E, Dyrektor, dyrektor teatru Robert Czechowski też w to wierzył, e, bo mamy podstawy. Mamy podstawy ku temu, żeby wierzyć, że w korowód zawsze jest pogoda. Mówiłem wam poza anteną, tak? To jest moje osiemnaste winobranie. E, siedemnasty korowód, jeden się nie odbył z powodu pandemii, więc to były, no, że tak powiem, siły wyższe, ale zawsze każdego winobrania w sobotę drugą, czyli w sobotę korowodu, zawsze jest pogoda, więc ja wiedziałem, że nie może być inaczej.
Dzisiaj ten korowód faktycznie się odbył i on był naprawdę taki obfity. Powiedz, jakie ty wrażenia z niego wyciągnąłeś?
No ten korowód może zasługiwać na, na pewno najdłuższym i największym korowodem w Polsce i myślę, że może spokojnie i śmiało konkurować z tymi korowodami, którzy, które są organizowane w Europie, a nawet może i te słynne amerykańskie korowody, chociaż my mamy trochę za wąskie ulice, ale <laughs> podejrzewam, że gdyby ten drugi pas, znaczy pas zieleni można było usunąć i, by, i byłyby te dw, dw, dwie nitki asfaltowe, też by się zapełniło ludźmi i też by było wspaniale. Mnóstwo ludzi, bardzo mnie to cieszy, że ludzie chcą iść w tym korowodzie, chcą się pokazać, chcą brać udział w tym, bo korowód jest takim zwieńczeniem winobrania i bardzo dużo szkół chodzi, mieszkańców, firm. E, mi się to podoba, bo po prostu chcą się pokazać. I to jest fajne w korowodzie. No niech tak będzie cały czas.
Mało tego, mamy już zapowiedź, że w przyszłym roku prawdopodobnie będzie edycja wieczorna, nocna tego korowodu, więc może się to właśnie gdzieś tam rozbije nie tylko przestrzennie, ale też w takim planie i, i kalendarzu. Co ty na to?
Ciekawa propozycja, ciekawy pomysł. Zobaczymy, jak to wyjdzie. E, próbujmy, szukajmy. E, korowód to korowód, więc na pewno będzie mnóstwo ludzi i na pewno będzie wieczorna edycja, na pewno, na pewno sprawi, że te możliwości będą inne, artystyczne, tak? Będzie można pewnie więcej ognia pokazać, więcej świateł zagrać światłami, więc zobaczymy, poczekamy, zobaczymy.
Mówisz o tym, że to jest już twoje osiemnaste winobranie. Czy jest coś, co cię w tym roku szczególnie zaskoczyło? Albo pozytywnie, albo negatywnie.
Myślę.
Ach, zagięłam cię.
Czyli tych negatywnych rzeczy raczej nie było.
<laughs> Negatywnych nie było. Oprócz, oprócz tego na deszczu.
Nie, nie było. Negatywnych, negatywnych nie było, znaczy z negatywnymi sobie świetnie radzę, pozytywne świetnie przyjmuję. Każde winobranie tak naprawdę traktuję jako to pierwsze, chociaż wiem, z czym to się je, gdzie mam być, co mam robić, ale z racji tego, że ludzie są inni za każdym razem. Każdy dzień przynosi nowe doświadczenia, nowe wyzwania, nowe przygody, nowe poznania, nowych ludzi z różnych zakątków świata, więc tak naprawdę jakby to wziąć pod takim, gdybym miał to ująć pod, pod kątem takim, nie wiem, nie wiem, socjologicznym na przykład, to nie ma porównań, bo każde winobranie jest inne, każde święto jest inne, każdy dzień tegorocznego winobrania był inny. E, I bardzo mnie to cieszy, że mogę brać udział w tym, mogę być tak blisko, mogę być symbolem tego winobrania, bo cały czas staram się robić wszystko, żeby to po prostu, żeby moja postać, ten Bachus, ten facet w sukience i z wiankiem, żeby, żeby, żeby był tym symbolem, żeby był jak najwięcej wśród ludzi, żeby się pokazywał. Przede mną jeszcze dzisiaj ostatni przejazd przez deptak, który stał się, te przejazdy stały się też taką rzeczą, na które ludzie czekają. Jest głośna muzyka, my z bachantkami siedzimy na, stoimy na, na pick-upie, na Toyocie winobraniowej, która nas wozi e, i jedziemy przez to miasto pozdrawiając. I to też jest taki ludyczny bardzo symbol.
na który ja bardzo mocno czekam. I no wczoraj niestety no, przejazdu nie było, bo, no bo nie było, nie było dla kogo, bo pogoda, ale pogodą się nie martwmy, nie martwimy się w ogóle. Jestem, jestem bardzo, bardzo dobrze nastawiony do, do postawy ludzi, bo to oni tworzą to wszystko i nieważne, czy pogoda jest zła, czy jest duszno, czy jest zimno, czy deszcz, czy żar się leje z nieba, to ludzie tworzą, to ludzie tworzą klimat i wczoraj udowodnili, że mimo deszczu, mimo wiatru, mimo naprawdę złej aury, przybyli pod tą dużą scenę i, i byli na koncercie i no i tak trzymać, no. Ja wiem, dużo gadam. <laughs>
Dobrze, no to już nie zatrzymujemy. E, finiszujemy to winobranie, trzymamy kciuki, żebyś dotrwał, bo na pewno też jesteś e, bardzo zmęczony po tym tygodniu, bo ta praca w roli włodarza miasta no jednak jest wyczerpująca.
Bardzo, bardzo może nie. No w, w roli takiego śmiesznego włodarza to tak. Jeszcze gdybym miał podpisywać papierki, to już w ogóle. Czy ja mógłbym jeszcze na koniec e, słowa podziękowania?
Oczywiście, że tak.
Proszę bardzo.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy pracowali przy winobraniu, wszystkim służbom, które zabezpieczały to winobranie, e, panu prezydentowi, panom prezydentom, e, wszystkim władzom miasta, wszystkim ludziom, którzy tworzyli, dziennikarzom, którzy pokazywali to, to winobranie, e, ludziom, którzy choć troszkę siebie oddali, żeby to święto mogło trwać przez te dziewięć dni, więc bardzo serdecznie wam za to dziękuję. E, jesteście wspaniali, to, że robimy to święto razem, jest cudowne i mam nadzieję, że nigdy to się nie zmieni i będziemy co roku po prostu robić takie dobre święto, największe tego typu święto w Polsce i to ma naprawdę już swoją markę i to, to ma naprawdę ogromne znaczenie już na mapie kulturalnej Polski.
No to nam zostało podziękować Tobie jeszcze raz za to, że byłeś z nami przez cały tydzień. No i mamy nadzieję do zobaczenia za rok.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Hej winobranie, bawimy się jeszcze dzisiaj, no i jutro, nie?
Wypatrujcie Bachusa, on jeszcze do późnych godzin wieczornych będzie urzędował po mieście. Jeszcze raz dziękujemy Bachusie i do zobaczenia. Za kilka minut wracamy do naszego studia Winobranie, Winogranie.